Witam Państwa bardzo serdecznie i bardzo się cieszę, że Państwo tak licznie przybyli na otwarcie wystawy Zagłębie z powietrza. Powiem tak, skąd się pojawiła ta wystawa? Zagłębie znamy wszyscy, mieszkamy tutaj, wydaje się dla jednych ciekawe mniej lub bardziej. I odkąd zacząłem funkcjonować na Facebooku, wychwyciłem właśnie taki profil Zagłębie z powietrza, gdzie Michał Radka umieszcza zdjęcie Zagłębia, którego tak naprawdę nie znamy. Bo to wszystko, co widzimy na tych zdjęciach, to jest Zagłębie i Dąbrowskie, i częściowo zahaczamy też o krakowskie, ale pokazuje nam region całkiem inny, całkiem z innej perspektywy. No i myślę, że niezwykle ciekawie, tak że właściwie na tle innych regionów naszego kraju wyglądamy bardzo dobrze i nie mamy się czego wstydzić, bo bez wyjeżdżania daleko możemy na pięknej pogorii spędzić czas, czy w innych pięknych zielonych miejscach. To wszystko właśnie dzięki pasji Michała Radki do latania w powietrzu, a jak sam powiedział, że troszkę nudził się w czasie tego latania, to stwierdził, że będzie fotografował. I te fotografie są właśnie odpowiedzią na właśnie jego zainteresowanie tym, co widzi. No i właśnie dzięki temu Państwo możecie te zdjęcia zobaczyć. Wszystkie zdjęcia na wystawie są zdjęciami kolorowymi. Mówię to dlatego, że mamy kilka takich, które wyglądają na czarno-białe, ale to są wszystko zdjęcia kolorowe. Oczywiście tych zdjęć jest bardzo dużo. Tak dużo, że miałem wielki problem, które wybrać, bo widzicie Państwo, przestrzeń jest bardzo ograniczona i to, co nie udało się wydrukować, przedrukować i umieścić na ścianach, mamy właśnie puszczone w wersji cyfrowej na rzutniku, tak żeby Państwu pokazać, jak ten region nasz wygląda z góry, bo muszę powiedzieć, że Michał Radka, jak Państwo sami widzicie, bardzo dobrze te zdjęcia kadruje, dostrzega piękno tego krajobrazu, tak, że właściwie wiele zdjęć, jak oglądamy, zapiera dech w piersiach. Oczywiście ja Państwu tego nie muszę wszystkiego mówić, Państwo to wszystko macie szansę zobaczyć. W W harmonogramie wystawy mamy jeszcze bardzo, mam nadzieję, ciekawe wydarzenie, które będzie 14 września o godzinie 17. Będzie to spotkanie autorskie z panem Michałem pod tytułem Moja podniebna przygoda. Tam Państwo będziecie mogli się pewnie dowiedzieć o wielu szczegółach latania. Tutaj też mamy sprzęt, który pozwala wzbić się w przestworza i po prostu umożliwia robienie tych fantastycznych zdjęć. Ja jeszcze poproszę pana Michała o kilka słów o tym, jak robi te zdjęcia, jak lata. Myślę, że to dla Państwa będzie bardzo ciekawa informacja.
Tak, no to ja przede wszystkim chciałem podziękować w ogóle panu Rafałowi, że wpadł na ten pomysł, żeby taką wystawę zrobić, bo do tej pory to te zdjęcia funkcjonowały właściwie tylko w internecie i no w sumie dzięki tej wystawie no to jest taka okazja, żeby te bramy internetu gdzieś tam złamać i pojawić się w normalnym świecie. A poza tym dla mnie to jest w ogóle taka gratka, bo ja generalnie nie widuję swoich zdjęć w innej postaci niż na ekranie komputera. W końcu mogę je zobaczyć gdzieś wydrukowane na papierze. Także dziękuję bardzo. No i jeszcze muszę podziękować mojej żonie i mojej córce, że znoszą dzielnie te godziny, które gdzieś tam muszę spędzać w powietrzu, żeby narobić tyle zdjęć, no to jednak trochę czasu w powietrzu trzeba spędzić. No i jeśli chodzi o same zdjęcia, no to blog, który prowadzę w internecie, to jest właśnie Zagłębie z powietrza. To jest taki blog, który się wpisuje właściwie w cały taki nurt blogów, które się tam pojawiają i dotyczą takiej lokalnej społeczności, bo mamy tutaj i dawną Dąbrowę, i Będzin w starej i nowej fotografii, proszę bardzo, mamy tutaj kolegę, który prowadzi tą stronę. Teraz ostatnio pojawiła się jeszcze Gwara Zagłębiowska dla ciućmoków, też w sumie dość ciekawa strona. No i wszystkie te strony pokazują ten świat, w którym tu żyjemy, albo jego historię w dość ciekawy sposób. Są prowadzone przez pasjonatów, także polecam poszukać takich stron. No a ja ze swoją stroną próbuję pokazać właśnie inną perspektywę Zagłębia. I potem jak czytam komentarze, które ludzie piszą pod zdjęciami, to czasami mam takie wrażenie, że nie wszyscy mają nawet świadomość tego, w jak fajnym miejscu mieszkamy, jak różnorodnym, bo mamy tutaj i tereny takie zdegradowane, przemysłowe, jak tutaj za Robertem. Robert, pokaż, pokaż. Tutaj mamy takie właśnie tereny. To jest akurat na terenie kopalni KWK Paryż, powierzchnia osadnika. I tutaj, tak jak pan Rafał mówił, to jest zdjęcie kolorowe, to nie jest czarno-białe zdjęcie. Tak po prostu to tam wygląda, tylko trzeba to dobrze przykadrować. I mamy tutaj albo taki teren, który jest zdegradowany i wygląda jak krajobraz z Księżyca albo z Marsa, a zaraz obok po prostu bach, eksplozja zieleni, plaże, ludzie się kąpią, na rowerkach jeżdżą. I to jest właśnie to, za co ja sobie tak najbardziej cenię Zagłębie, za tą taką różnorodność i kontrastowość. I to próbuję pokazać na tych zdjęciach. Mam nadzieję, że z jakimś w miarę dobrym skutkiem.
No i cóż, no zapraszam do oglądania i zapraszam na to spotkanie, które będzie we wrześniu. To jest taka mała próbka tego, co tam na tym spotkaniu będzie. <clears throat> Zabiorę ze sobą cały swój sprzęt. Będą też filmy takie, których normalnie raczej nigdzie nie pokazuję, czyli takie zrzuty z kamery na kasku, gdzie będzie widać dokładnie, co my robimy przed startem, jak wygląda start. Potem będą różne ujęcia z różnych kamer, gdzie będzie widać, jak wygląda sterowanie paralotnią. Ja o tym opowiem. Opowiem, co nam wolno, czego nie wolno, jakie są przepisy, jak się tym lata, w jaki sposób się wyszkolić, ile to kosztuje. Także na wszystkie pytania postaram się odpowiedzieć na tym spotkaniu. No i już zapraszam na to spotkanie. Na razie jest tylko napęd. No i właściwie chyba tyle.
To ja jeszcze powiem, że to jest właśnie pierwsza wystawa pana Michała. Mam nadzieję, że będą kolejne, że tych zdjęć będzie więcej, że będą równie ciekawe i że będziecie Państwo o Michale słyszeli, myślę, że częściej. Także dziękujemy jeszcze raz Państwu za przybycie.
Dziękujemy.
Zapraszamy do oglądania na poczęstunek i jeszcze tutaj...
Dni Sosnowca 2015, póki się da jeszcze, bo jest pusto, można zobaczyć.
Tak.
Tak, to zdjęcie jest chyba z 2015 roku.
Tam jest centrum patelnia, gdzie nie ma ludzi, bo wszyscy są na Dniach Sosnowca.
Dlatego się tak dzieje. Proszę Państwa, tylko dwa słowa, żeby nie przedłużać. Ja powiem szczerze, że fotografia tego typu, fotografia lotnicza, paralotnicza, szczególnie, bo to nie są te przestrzenie, stała się modna od kilku lat. Powiem modna i bardzo przydatna również w fotografii, jeżeli nie przeszkadzam panom, to byłoby mi miło. Również w fotografii kreacyjnej, twórczej. Zważcie Państwo na te kadry. Tu cały czas autor szuka pewnej równowagi kadru, kompozycji, układu linii, plam. To wszystko wynika też z czystej fotografii. Już kielecka szkoła krajobrazu, kiedy wychodzili na najwyższe górki, żeby fotografować niżej, kierowała się podobnymi zasadami. W Polsce, powiem szczerze, kilka lat temu bardzo słynna wystawa o powodzi w Sandomierzu zrobiona przez Kacpra Kowalskiego właściwie zrobiła boom na tą fotografię. Oczywiście jest bardzo dużo ludzi. Ja chcę tylko wspomnieć, bo jest to okazja, na pewno kolega też zna, że ostatnio, miesiąc temu zmarł jeden z najwybitniejszych polskich fotografów, fotografujący właśnie z paralotni, Piotrek Krupa z Rzeszowa. Znałem go osobiście.
Na zawodach. Na zawodach zginął.
Proszę? Na zawodach i to zupełnie do dziś chyba nie jest to wyjaśnione, bo ja znam przynajmniej trzy wersje. Nie wiem, jak się to stało. Człowiek, który uczestniczył od wielu lat w naszych takich związkowych plenerach Art Eco, Organizowanych przez Okręg Świętokrzyski. Wspaniały, przyjacielski, bardzo ciekawy człowiek. Szkoda go, ale tak jak mówię, to jest cały czas, mamy do czynienia ze sprzętem. Powiem jeszcze tylko, żeby nie przedłużać, że ta fotografia zrobiła dużo dobrego w różnych dziedzinach życia. Nie tylko w fotografii poznawczej czy estetycznej, jak tu mamy do czynienia, ale również w fotografii policyjnej. Ja pamiętam, w Zagłębiu Ruhry wykorzystywano paralotniarzy do zlokalizowania nielegalnych śmietnisk i tak dalej. W Bremen dotyczyło to linii brzegowej, gdzie okazało się, że są do skorygowania przy okazji wielkich fal. Także również w wielu innych dziedzinach ta fotografia przyczyniła się do lepszego poznania i do lepszej jak gdyby identyfikacji w terenie. Wielu z tych ludzi ma duże wyczucie estetyczne. Na ostatnim naszym Biennale Fotografii Krajoznawczej Ogólnopolskim było, proszę Państwa, około 150 zdjęć właśnie wykonanych z paralotni. Wchodzą drony, wchodzą te wszystkie urządzenia, gdzie człowiek nie musi być. Natomiast oczywiście tamte są sterowane na stosunkowo mniejszą odległość. Człowiek tutaj może lecieć dłużej i może jak gdyby bardziej kontrolować to, co się dzieje i to, co chce sfotografować. I wiele z tych zdjęć znalazło się w albumie, czyli ci ludzie nie tylko mają wielką, powtarzam, zdolność do i przezwyciężenia własnego strachu, do latania, do poznania nowego, ale również bardzo duże wyczucie estetyczne, czego przykładem jest fotografia pana Michała. Gratuluję i pozdrawiam. I co, zapraszamy do zwiedzania.
Zapraszamy do oglądania na poczęstunek.
Zapraszamy.
Jeśli macie Państwo jakieś pytania o lokalizację miejsc, to
O, to ja jestem. Jestem. Jestem.
Tutaj na wystawie Grzegorza Kuśmiela. Miał całe piętro.
Nie.